Zbliżający się sylwester roku 2020 będzie zdecydowanie inny niż wszystkie poprzednie. Ale cofnijmy się w czasie i powiedzmy sobie, że jest normalnie. I teraz pytanie, jak świętują Sylwestra i czy w ogóle świętują Sylwestra Arabowie? Ja jestem Norbert i dziś pokażę Ci parę ciekawostek, jak to jest z tym nowym rokiem w krajach arabskich.
انت معلم واحنا منك نتعلم.
Na początek musimy wyjaśnić i zaznaczyć jedną bardzo ważną rzecz. W niektórych krajach arabskich używane są dwa kalendarze. Pierwszy z nich to ten kalendarz gregoriański, który znamy z Polski, znamy ogólnie praktycznie z całego świata, tak? Jednak jest drugi kalendarz, kalendarz muzułmański, zwany także kalendarzem Hidżry. Jest to kalendarz zawierający 12 miesięcy, każdy z nich ma od 29 do 30 dni. Jest to kalendarz księżycowy, oparty na fazach księżyca i używany głównie przez wyznawców islamu w celu wyznaczenia rytuałów religijnych. Pierwszym rokiem kalendarza muzułmańskiego jest rok 622 naszego kalendarza, gdyż właśnie w tym to roku została dokonana emigracja Mahometa z Mekki do Medyny. Mahomet jest prorokiem islamu, jest tak naprawdę pierwszym założycielem wspólnoty muzułmańskiej. Zobaczmy teraz sobie, jak wyglądają, jak brzmią nazwy miesięcy w kalendarzu muzułmańskim. Rok rozpoczyna się od miesiąca Muharram, czyli dosłownie zakazany. Każda z tych nazw ma swoje znaczenie. Najbardziej znany jest z pewnością miesiąc Ramadan, czyli święty miesiąc muzułmanów, podczas którego nie należy spożywać posiłków i pić napojów od wschodu do zachodu słońca. Długość roku w kalendarzu Hidżry to około 354,4 dnia naszego kalendarza, gdyż tak jak już wspomniałem, jest on związany z fazami księżyca. Z tego też powodu jest on ruchomy względem właśnie naszego kalendarza gregoriańskiego. I tak, dla przykładu, w dniu dodania tego filmu 30 grudnia 2020 roku w kalendarzu muzułmańskim mamy datę 15 miesiąca Jumada al-Awwal, czyli taki nasz maj, roku 1442. Co ciekawe, krajem, w którym oficjalnie używa się wciąż dwóch sposobów zapisywania dat, jest Arabia Saudyjska. Tak jak tutaj na tym przykładzie. Widzimy, że mamy pierwszą datę oznaczoną arabskim słowem tarikh, czyli data. Jest to data właśnie z kalendarza muzułmańskiego. Natomiast pod nią jest informacja oznaczona arabskim słowem al-muwafiq, oznaczający właśnie odpowiadająca. I tutaj mamy już datę z naszego gregoriańskiego kalendarza. Rodziło to wiele kontrowersji, właśnie głównie w sektorze prywatnym w Arabii Saudyjskiej, gdyż Saudyjczycy aż do 2016 roku byli rozliczani według kalendarza muzułmańskiego, czyli tak naprawdę ich rok pracy był o 10 dni krótszy. Ale właśnie Ze względu na to, że bardzo dużo zagranicznych firm zaczęło otwierać swoje filie w Arabii Saudyjskiej, zostało to zmienione i aktualnie kodeks pracy jest dostosowany do naszego gregoriańskiego kalendarza. Tutaj warto wspomnieć również o arabskich dniach tygodnia, który to zaczyna się w niedzielę. Tak więc niedziela to Yom el-Ahad, dosłownie dzień pierwszy. I tak dalej. Czwartek Yom el-Khamis, czyli dzień piąty, od słowa chemsa pięć. A piątek to Yom el-Juma, czyli dosłownie dzień zgromadzenia, święty dzień muzułmanów, podczas którego gromadzą się na wspólnej modlitwie. Sobota brzmi podobnie jak u nas, Yom es-Sabt, z tego powodu, że wywodzi się od szabatu.
انت معلم واحنا منك نتعلم.
Tyle teorii, czas na praktykę. Jak więc muzułmanie świętują islamski Nowy Rok? Przede wszystkim trzeba tutaj wspomnieć o dwóch głównych nurtach w islamie: szyizm i sunnizm. Tych drugich jest mniej, około 15% w skali całego świata. Święto to jest dla szyitów okresem lamentowania i żałoby, na znak zabicia imama Husajna, 10 dnia miesiąca Muharram, czyli 10 dnia kalendarzowego właśnie w kalendarzu muzułmańskim. A święto to nazywa się Ashura, od liczebnika Ashara 10. Nie trudno więc zgadnąć, że brak tutaj takich celebracji, jakie znamy z Europy. Jak zobaczycie na filmie, w ten dzień muzułmanie wychodzą na ulicę w wielkich grupach i głośno lamentują, upamiętniając tą datę. Również uderzają się w pierś lub nawet samobiczują, samookaleczają na znak cierpień zadanych imamowi Husejnowi. Odbywa się to głównie w miejscach, w których szyici stanowią większą część mieszkańców, czyli na przykład w Iraku, w Iranie, Bahrajnie. Co roku świat obiegają również drastyczne zdjęcia lamentujących, na których widać rozległe rany po samobiczowaniu, gdyż używają do tego nawet noży czy mieczy. Dla sunnitów z kolei, czyli tej większości muzułmanów, około 85%, jest to raczej czas zadumy, pokory, rozmyślań. Nie są wtedy organizowane żadne pozytywne wydarzenia, takie jak wesela. Raczej muzułmanie skupiają się na wspólnej modlitwie wraz z rodziną w meczetach. Młodsi muzułmanie lubią sobie wysyłać na przykład internetowe życzenia, życząc sobie wszystkiego najlepszego, jednak tutaj akcentując cały miesiąc Muharram, a nie tylko pierwszy dzień tego miesiąca. No dobrze, wszystko to, co powiedziałem, działo się w tym roku, dokładnie 19 sierpnia. Przyszły rok muzułmański, 1443, rozpocznie się między 9 a 10 sierpnia 2021 roku. Jak więc wygląda sytuacja z naszym 31 grudnia?
انت معلم واحنا منك نتعلم.
Sam Sylwester po arabsku to Ra'susana, czyli mamy tutaj zbitkę dwóch wyrazów. Ras to głowa, jednak w tym znaczeniu bardziej znaczy szczyt, a sana to rok, czyli tłumacząc dosłownie taki szczyt roku. Są kraje arabskie, w których świętowanie Sylwestra jest dosyć powszechną rzeczą, tak jak na przykład Tunezja, Maroko czy Liban. Są jednak również kraje, w których jest to dosyć ryzykowne przedsięwzięcie i tutaj zdecydowanie trzeba wspomnieć o Arabii Saudyjskiej. Przeglądając prasę z ostatnich kilku lat widać, że policja religijna wręcz zabraniała świętowania Sylwestra w sposób nielicencjonowany, czyli generalnie chodziło o prywatne imprezy. Jednak od 2019 roku Saudyjczycy mogą wreszcie ujrzeć pokaz sztucznych ogni, po arabsku Al'ab Nariya. Jednak jest to oficjalna impreza i tak naprawdę jedyna dozwolona impreza, na której można świętować Sylwestra, zorganizowana przez władze. Dubaj również co roku przyciąga ludzi świętujących Sylwestra, a szczególnie pokazy fajerwerek na jeszcze największym budynku na świecie Burj Khalifa. W zeszłym roku deweloper Emaar zorganizował rekordowy, prawie 9-minutowy pokaz sztucznych ogni. Również w wielu innych arabskich miastach możemy podziwiać profesjonalnie zorganizowane sylwestrowe atrakcje, tak jak na przykład w Kairze, czy na przykład w Bagdadzie. A choćby na przykład w Bejrucie wydarzenia te przypominają już te europejskie imprezy plenerowe wraz z koncertami, gdyż Liban jest jednym z tych krajów bardziej otwartych. Na koniec, co możemy powiedzieć komuś po arabsku, życząc mu szczęśliwego nowego roku? Takie najprostsze życzenia to Atamanna laka, laki, sana jadida sa'ida, czyli życzę Ci szczęśliwego nowego roku. Możemy to również skrócić do sana sa'ida albo am sa'id, czyli taki szczęśliwy rok.
Natomiast jeżeli chodzi o ten rok muzułmański, tutaj użyjemy słowa mubarak, czyli błogosławiony. I na przykład mamy taką krótką frazę Am هجري Mubarak, czyli niech ten rok, niech ten muzułmański nowy rok będzie błogosławiony. Podsumowując, z pewnością postępująca globalizacja sprawia, że świętowanie Sylwestra coraz bardziej przyjmuje się w krajach arabskich. Jednak w tych bardziej religijnych wciąż pozostaje to nieco kontrowersyjny temat. Jednak z drugiej strony to, co dla nas może być kontrowersyjne, to na przykład obchody takich świąt jak Aszura. Ja z tego miejsca chciałbym oczywiście życzyć Wam wszystkiego dobrego w nadchodzącym roku i zapraszam do subskrypcji kanału i do zobaczenia w kolejnym filmie. Ma'as salama!